Hej, siemanko, tu vroeN i czas na wyzwanko. Dzisiejsze wyzwanie brzmi: zrób talię na wojownika z wszystkimi legendami, jakie masz i bez podstawowych i rzadkich kart. Dobra, zastanawiam się tylko, czy mi wystarczy tych wszystkich kart, więc tak, na pewno dwa grzmotnięcia tarczą tutaj muszę upchnąć. Popatrzmy, w ogóle dam sobie właśnie nie podstawowe, tylko eksperckie. Bez podstawowych rzadkich. Bójka i Garosz. I tu głodny krawał, Jezu. Tu, prorok zagłady. Tu, krwawy rycerz i nadmurlok. Ja pierdzielę. Coś tu pusto, bestia jest, okej. Malygos Deathwing. Ale jeszcze powinny być, czekajcie, tu, o właśnie, Gelbin i jeszcze jednego mam murloka właśnie. Stary mętnoki, dobra, no ale to jest wszystko, co mam. Więc zrobię może bez podstawowych i postaram się bez commonów. Tak, czyli same rary wezmę co najwyżej. Dobra, dwa płatnerze, w takim razie dołożę dwa berserkery. Jak tam mana? No biednie jak cholera. Dobra, dwa poskramiacze fal, jak murloki to murloki. Następnie dwa nożowniki. Hop, dołożymy do tego, dołożymy do tego. Nie. Dwa proroki światło ciemnych, takie trochę murloków tu będzie, ale tylko troszkę. Bo tego już na przykład nie mam zamiaru wpychać. Za 4 many dwóch obrońców Argusa, no już nam się miejsce kończy. Powolutku, powolutku, dwóch dowódców Argentu. Zostały dwa miejsca. No to w takim razie dwóch słońcowierców. I proszę bardzo, deck. Okej, nazwę go tylko Wyzwando. Hop. I jest pięknie. No i jest taki oto dekuś. Wszystkie legendy, jakie mogłem, upchnąłem. Zastanówmy się jeszcze, czy na pewno wszystko, czego chciałem, ulepszenia nie potrzebuję, bo nie będę miał broni w ogóle. Żadnej broni na Warriorze, bez broni. Kurde, łomot by siadł jak nic, bo z Malygosem. No nie, ale dobra, no co ma być, to będzie. Malygos będzie tutaj dobrym prowokatorem. Okej, dobra, no to deck zmodowany, tak jak mówię, no niestety nie mam wystarczającej ilości legend i epików, ale no uzupełniłem tylko rarami, czyli nie ma żadnego commona i uncommona. Czyli myślę, że i tak, no wyzwanie jak przymkniecie oczy, to uznacie, nie? No to teraz trzeba komuś nakopać do dupy. Zaczynamy walkę z Garoszem kontra Garoszem. Co więcej, to jest walka z kablami. O ja cię pierdzielę, dobra. Wszyściutko do wymiany. 6, 6, 6, 5 many to nie, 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 niestety. Ciekawe, co tam kable w ręce mają. O, 2, 1, 4, 4. <laughs> Znowu jest. A, przepraszam was, czasem jak tak mówię, znowu jest, to chodzi o to, że na przykład chwilę temu grałem i nie wyszło.
I też dostałem tego capa na starcie do ręki. I powiem tak, wywołuje on lekkie zdziwienie, myślę, w oczach przeciwników. Zobaczmy, Berserker Zamani. No dobrze. Co ja tutaj mam? No ja mam teraz płatnerza, którego sobie wrzucę. I pizgnę prosto w przeciwnika, hop. No niestety widzę, że mój malutki... Jezu, jak mu jest? Murlok! Murlok! Zginie zaraz śmiercią nie do końca naturalną. Trudno, stary mętnooki w takim razie nie będzie już tak fajnym wejściem za chwilę jakby mógł być. No ale cóż począć. Zobaczmy, co on wymyśli. Może akurat, no.
Wracać do roboty!
A więc jednak udało się, popatrzcie. Gość zaślepiony żądzą pieniądza i oklepów wpuścił mi wjazd za 7. A tak to ja mogę się skojnować teraz. Rzucić sobie starego mętnookiego, hop. No. I co? I zabić mu najpierw tego capa, a potem tego capa. Hop. No niestety mały murloczek zginął, ale przynajmniej 2 punkty pancerza dla mnie. O! A teraz zaraz obrońca Argusa do środka i pięknie. A potem jeszcze jednego obrońca Argusa mogę wpieprzyć. Także najważniejsze jest to, że ja mam 2 stwory, a on nie. I tego się trzymamy.
Szarża naprzód!
Ciekawe. Dobrze, no dobra. Tak jak mówiłem, czyli wskakujemy teraz z obrońcą Argusa. Hop, już mam dwóch ziomków 3-3. Więc tak, stary mętnooki dobija mu tą cholerę pierońską, a ja jadę prosto w twarz. Hop. I wybornie. A za chwilę drugi obrońca Argusa najprawdopodobniej. No i co zrobi jeszcze? Dołoży pancerza? Tak jest, dołoży pancerza, no to spoko, bo... Zresztą zaraz sami zobaczycie. A, jeszcze ma jeden many. Ulepszenie. A, kiszczwany lis. No i dobił mi mojego starego mętnookiego, ale dla mnie to tylko dodatkowy pancerz. Kop. Znaczy no, strata jednostki też rzeczywiście, no ale cóż począć. Bestia. Bestia na razie nie wchodzi, wchodzi. Kurwa mać. Wchodzi obrońca Argusa. Omskła mi się mysza, no trudno. Tak czy inaczej, przynajmniej jeden dostał boosta. Wystarczyło, żeby zabić przeciwnikowi.
Będą wypełniać me rozkazy.
Kacapa. Okej, no to teraz na przykład, zobaczcie się, taki dowódca Argentu może wskoczyć. Tego dziada nie przyzywam, bo jak przyzwie zły wynalazek, to będę we wdupie.
No. Cholerna mysza omska się miał iść do środka i wtedy bym miał 3-6 Armor Smitha, no ale trudno. Okej, sprytne zagranie, aczkolwiek sporo pancerza mi się dostało. Wykończy jednego, hop. I uderzył też drugiego. Jeszcze więcej pancerza, nie wiem, czy przekonany był, że chciał tu zrobić. Aczkolwiek teraz to zrobimy tak, że ja sobie ciepnę tu obrońcę, dowódcę Argentu.
Na północną grań!
Hop. Czy za to jest? Nie, za to nie ma pancerza, ale za to już będzie pancerz. No i za dwójeczkę jeszcze prosto w twarz. Także pancerza się troszkę nastakowało. No niestety, gdybym rzucił... O, no i proszę bardzo, bardzo dobry wybór, zwłaszcza że tutaj, popatrzcie, ręka jest cholernie mocna. Gość zebrałby po pysku aż miło. Czyli co? Czyli kolejne wyzwanie na moją korzyść. Wybornie. Jeszcze tylko parę słów na koniec. No nie było to do końca wyzwanie takie, jakie miało być, ale nie było żadnych podstawowych, ani żadnych uncomonów białych. Same niebieskie, fioletowe i legendy. No jakbym mógł, to bym był nawet bez niebieskich, ale niestety nie wystarczyło kart. A ciekawe, bo na przykład ci panowie, ten pan, ten pan w ogóle się nie pojawili. No dużo kart się nie pojawiło, w sumie jedna gra to jak to ten, jakby to miało być inaczej. Aczkolwiek myślę, że wyszło całkiem fajnie, bo naprawdę ładnie nakopałem temu wojownikowi. No i tak jak mówiłem, wyzwanie zaliczone. W związku z czym co? No to ja zaproszę was na kolejne filmy, na Facebooka do lajka, do zalajkowania, na kanał do zasubskrybowania. No i na jutro na kolejne filmy. Standardzik. Strzałeczka, hej!